Witam w poniedziałek. Dziewczynki muszę zawieźć do szkoły. No, to jedziemy.
生態文明之旅呢，係去參加參觀
Jedziemy. Ale tu niestety nie będę mógł jechać,
了解我哋學生嘅企業文化建設啦，同埋環保工作。
bo
我有個同學去咗翻嚟都話，學生嘅大型企業啊，喺環保方面真係好值得推廣㗎。
zmieniać biegi jedną ręką i trzymać kamerę, to nie wyjdzie.
我早幾日睇新聞呢，都有介紹啊，嗰班體驗者咧就參 加咗嗰個窗口服務之旅嘅活動，哇，有30幾個人參加㗎。中央電視台現場嗰中學同學個仔添，佢啱啱參加完都咁佢哋去咗沙坪供電所服務大廳啦、學生廣播電視台啦、喺沙坪供電所啦，佢哋仲見識咗發電供電嗰啲流程啊，同埋環保節能嘅一啲嘅有關嘅知識喎。
Okej. No, Cassie.
咁喺學生廣播電視台咧，又去咗參觀嗰個叫做編輯室啊、演播室啊、錄音 室啊，仲話見到好多電視台嘅主持同埋DJ 添啊！
You wanna take a hair or not? Huh?
我喺 度諗，如果我個仔大啲就好啦。
She wanna go or not?
佢嘅好中意聽學生電台㗎，成日話咧要參加電台嗰啲兒童節目同埋遊戲節目攞獎品喎。
No co, jedziemy, czy nie chce jechać?
我覺得啊，舉 辦呢個創文體驗之旅真係唔錯㗎，等我哋啲市民可以親身體驗一下我哋學生創文為民嘅重點項目，等大家可以感受創文工作俾我哋生活帶嚟咩變化啊嘛！你哋下次收到信息嘅時候，第一時間通知我去報名參加啦。
No?
早幾日落班嘅時候咧，喺人民路夾山街嘅路口同埋 沿處都有啲志願者企喺路邊協助啲交警 指 揮交通㗎。
Okej. No, mieliśmy zabrać sąsiadkę, a nie zabraliśmy. No, dzieciaki z tyłu się.
之後咧，我聽個交警嘅同學講，以後每逢星期一、星期五下午嘅5點到6點咧，全市各單位同埋部門咧都會輪流安排啲志願者上街參與咧文明交通管理活動。主要咧就係勸啲行人要走斑馬線啦，按指示燈行，仲有勸啲人咧唔好影響人阻住交唔好停車咁啊！
Ładne słońce dzisiaj.
咦，睇嚟咧呢個活動真係幾好喎。喂，林仔啊，你有冇興趣啫？
No widzę, że mi
梗 有興趣啦！
有時本身嘅時候啊，平時啊，都係要交一啲指揮交 通同 埋限制氣威㗎。
wycieraczki zablokowały się. No po prostu gdzieś to muszę bezpiecznik wymienić.
大家就好似平時咁啦，幫我落班線啊，城區啲路口站有車多人多啊，我都盡量自己分原因嘅，維持一個秩序啊嘛，咁我就
Ale nie zabrałem się do tego. Jedziemy.
同學講咧，你學生交警報名就得啦。
Pokażę wam dzisiaj ścieżkę zdrowia,
睇嚟咧，我哋學生對創文呢方面 真係發揮得幾好喎，特別係呢個創文體驗之旅，可以 俾我哋啲市民咧親自去體驗啊，我哋 而家學 生嘅身為學生嘅我梗係 覺得啊，面上都有光啦。
z której nie korzystam, trzeba przyznać, ale za to dzisiaj będę. Pochodzimy sobie. Nie biegamy, bo ja nie biegam. Można by pobiegać, ale kolana mi nawalają, także ja nie biegam.
嘆早茶之創 文體驗之旅，編劇製作曉君，劇中人物林仔由子宏飾演，Jessica 由海晴飾演，茂茂由曉君飾演，嘆早茶由1047廣播劇團全力策劃製作。
Szybko chodzić. O.
Co? Co chcesz? Tu przyjdziemy, samochód postawimy i pobiegamy trochę. No. Tu jest dzisiaj kolejka. Dzisiaj kolejka samochodów. Co? No, nie będziemy czekać. Robili zdjęcia wszystkiego, bo po co? Dobrze, że się ustawiają. Dobrze się ustawiają w kolejkę. Dobra, kończymy teraz. No, zostawiam jeepa tutaj, a idę pobiegać. Chodzić oczywiście, pobiegać. No tutaj jest jakieś, tu jest wejście do któregoś tam segmentu naszego, tego, gdzie mieszkamy. Jesteśmy gdzieś 300 metrów, no trochę dłużej. A gdzieś jesteśmy gdzieś 3 kilometry od naszego domu. Okej. Zobaczycie. Weźmiemy to z niższej poziomu, nie będę z tego trzymał w ręku. Okej. Jest jeziorko.
Naokoło. Po drugiej stronie hotel. Ten pięciogwiazdkowy nasz hotel nie jest drogi tu w tym 300 chyba 40 RMB za dobę. Jest 150, nie, 170 zł. Czy tam 200. To jeszcze. Ale jak zyskam, mam się tu kartę, że mieszkam, to chyba jeszcze jakieś 20% taniej będzie. Ale w tym hotelu, co byliśmy tam tydzień temu, jest lepszy. Zresztą nowszy. Tu mieszkałem chyba jedno kilka nocy. Spokój, cisza. No, niestety tylko druty kolczaste stawili. Kiedyś chciałem, jak budowali, to zaczynali. Ja kupowałem swoje mieszkanie tutaj. Chciałem kupić właśnie tutaj, w tej, tam gdzieś koło blisko, w tej wieży. A zobaczycie. Są tu z tej strony wille. Nieduże, ale wille. A tu mieszkanie zaczynało się. Nie chciałem wydawać z początku pieniędzy na dom, bo myślałem, no, wyda się 3,5 miliona, nie, wtedy 1,5 miliona. Mieszkanie wtedy takie kosztowało, takie około 80 metrów, około 200-300 tysięcy, a willa od 800. No willa pojedyncza tutaj taka to kosztowałaby około 2 milionów wtedy, teraz 4. Ale nie chciałem kupować domu. Mówię, postawię fabrykę za tą samą cenę. Fabryka przynosi większe zyski niż sam. No, domy poszły 3 razy do góry i spadły, teraz są 2 razy. Po 2 razy drożej niż przedtem. No a fabryka produkuje dużo więcej pieniędzy. Właśnie tutaj chciałem mieć. W tym domu. Mówię, a biały tutaj w tym segmencie nie dali mi.
Mówię, ja myślałem, że to biały. Jeden. O, tutaj, o, właśnie to dzisiaj jest, kwitną już. To są lotusy. Lotusy kwitną. Całe jeziorko z tej strony lotusów. No to za wysoko. Tam jest część hotelu, a z tyłu tamten szklany, to już jest dzieci szkoła. Tylko z tego nie ma wejścia. Trzeba objeżdżać. No dobra, jedziemy. Dobra. Dobra, idziemy dalej. No nie. Trzeba przełożyć odległość. Dobra. To jest właśnie ten hotel. W Chinach trochę są inne zwyczaje. Tutaj mieszkamy w tym kompleksie. To jest w końcu, jest tam basen. To niestety to nie należy do już to. Jeżeli chcesz wejść na to, to musisz płacić za wejście nawet $3 za każde wejście na basen. Trochę drogo. No ale nie ma tu publicznego basenu, żeby powiedzmy, żeby poszły dzieci się wykąpać, czy też sam wychlupać się. Jest we wsi u nas, no ale to jest rzeczywiście bardziej publiczny dla wsi i trochę brudny. Tu dbają, bo to jest 5 klas. No ale jak z tym mieszkaniem, co chciałem kupić, ja liczę na to, że białemu jakieś tam dadzą preferencje. Nie ma tu żadnych białych, jedynie czasu widzę w hotelu. Ktoś tam przyjedzie, ale Op, skaczę trochę. No trochę za bardzo skaczę. Było za blisko. Okej. Dobra. Nie ma białych preferencji. I oczywiście to wszystko sprzedali, co mieli tutaj. I było brakowało, że kupili ogromną dzielnicę. Dalej postawili tysiące domów. To jest Country Garden. Ale ten facet jest jeden z bogatszych ludzi w Chinach. Ma tych ośrodków dużo. Michał!
Hello?
Hello.
Good morning.
Morning, Michał. Okej. Te biurowce to nie znaczy biurowce. Mieszkaniowce postawili niedawno. Powoli. Zaciskają pętle. Będzie coraz mniej powietrza. Więc się tam nie dba, żeby tym ludziom dać. No to forsa się liczy. Nie wiadomo, dlaczego tu zrobili śmietnik. Tu z tej strony znowu jest lotus. No, wyrzucają śmiecie, tu widzę. Tam samochody w kolejce dalej do szkoły.
No. To jest te następne lotusy. To są lotusy, widzicie. Lotus liść zawsze jest czysty. Zawsze bardzo czysty. Właśnie używa się lotusa po to, pije się herbatkę z lotusa, z liści lotusa. Mam go nawet w domu. Niezbyt smaczna, ale czyści krew dobrze. No, tu dziadkowie odpoczywają. Widzicie, gdzieś tam siedzą. Michał.
Yeah.
No jest następny. Jest, zobaczymy. Bliżej lotusa. Nie widzę specjalnie, ale... Okej, idziemy dalej. O, dziadkowie się tak siedzą. Żeby wziąć jakąś książkę czy coś, to nic. Drapią się gdzieś tam. Może niekiedy w karty grają. Ze swoje warcaby chińskie. No nie, buty mi ściągnę, bo nie lubię tych klapek. Mam problemy w Chinach kupienie butów. Hej, Michał. Zdziwieni, że białego widzą. O, ktoś tu znalazł liść lotusa. To mam liść lotusa.
No. Jedynie problem, że w tej okolicy, żeby coś nowego zrobić, jest za drogo. Ziemia, nie ma tu ziemi specjalnie nowej na fabryki, a kupować starą można. No ale tu już trzeba mieć większą forsę. W tej chwili ludzie przenoszą się z kantonu tutaj, z fabrykami, z mieszkaniami. No, w naszym, te domy to wszystkie widać, one puste są często od lat. Ludzie z kantonu, czy z Guangzhou, czy z Foshan wykupili i trzymają puste, bo tutaj jest dużo taniej. <clears throat> No ale rozmawiałem już, coraz bardziej fabryki się przenoszą do nas, bo trochę dalej, te 20, nie, od kantonu jest 50-70 kilometrów. A tu żeby już wytrzymać. Mam tu jednego Polaka, który ma spółkę z firmą z Niemiec i no, oni płacą chyba 30 tysięcy RMB miesięcznie za wynajem. Fabryka gdzieś 2000 metrów kwadratowych. A to jest ten plac, gdzie wieczorem się zbierają panie do tańczenia. Stawiają tu, mają widać swoją szynkę, tam jest elektryczność, swoje głośniki i co wieczór tańczą. Ja to nazywam nieładnie tańcem czarownic. Tu w kącie jest, zbierają się wszystkie śmieci, przywożą tutaj i stąd samochodami odwożą dalej. No ale no, przyjeżdżają tutaj właśnie i on właśnie mówi, że no niestety Chiny produkuje tutaj, ale koszta produkcji tutaj są już wyższe niż głębiej w Chinach i no szukam mniejszego pomieszczenia oczywiście. To jest 3000 metrów, nie, 2000 metrów. Mówię, dawaj forsę, my mu budujemy, daj mi z góry, będę miał więcej forsy na budowę, to ci wynajmę taniej. No to na razie nie gadają. O, jesteśmy już przy naszym samochodziku.
Ludzie już pojechali trochę. Okej, zostawiam buty w środku, liść też. No, to do zobaczenia. To było na dzisiaj.